Nie wiem, u mnie to się lepiej od Amonga ogląda, ja nie wiem, jak to się dzieje.
Właśnie. No i dlatego właśnie, tak ja bym, jeśli jest faktycznie jakaś podróba na Robloxie, to faktycznie ja bym tam, wiesz, to poszedł, bo skoro ludzie chcą to oglądać.
Tak, teraz wszystkie podróby tej gry będziemy grać idealnie.
No tak jak z Amongiem, no teraz zmieniamy content.
Tak jak lubię. No, dokładnie.
<laughs>
Już to Matriarch jest właśnie podróbą.
Teraz wszystkie podróby.
Podróbą czego?
A w sumie Matriarch wyszedł później niż wersja Robloxowa.
No w Garry's Modzie miałeś na przykład taki tryb, nie? Że biegałeś jako bot i tego reszta szukała.
Jak się nazywał w Garry's Modzie? A, było Guess Who, ale to było takie...
A, guess who.
Ale to nie było takie... Tam wiesz, tutaj masz coś takiego...
A tam nie było spotkań, tam po prostu
Vexi mówił, że ponoć...
No, to nie było spotkań, no właśnie.
strzelało się do tego.
No tak, no ale też szukałeś
To było trochę
Kod Krakier
pomiędzy
nudne, bo
innym razem zagrasz, bo Darkowski był
botami, nie?
tam też nie było tego, że no tam chyba w ogóle nie było końca poza
pierwszy już, wiesz?
Tam po
zabiciem po prostu
Chyba że potem wbijesz, jak
prostu biegałeś i udawałeś cały
survivor tych.
Ebi pójdzie.
czas, a nie? A tutaj na przykład musisz udawać, ale jednocześnie iść i kopać i uciekać jakoś, nie?
No właśnie, tam no tutaj musisz questy robić dodatkowo. No. O to chodzi, że tutaj musisz dodatkowo questy robić.
Bloody Apollo
Tak, więc moim zdaniem to jest troszeczkę inny schemat, no. Pytanie, czy był faktycznie gdzieś taki schemat w jakiejś grze?
to nie był, to nie znajdziesz, ale...
Nie wiem. No w Robloxie, <laughs> no.
Jeśli faktycznie był ten tryb w Robloxie, bo tutaj mówi, że ktoś mówi, że w Robloxie był, ale niestety nikt z widzów nie wie.
No Vexi mówił, no zobaczymy, no jakby. O, Vexi podesłał.
Dobra, jakby co ja mam Robuxy, mogę tam postawić, więc chill.
Jakiś Mother TPN, coś takiego, wysłał na zapisach. Możesz zobaczyć.
Dobra, potem obczaję ten. No teraz zaczynamy. Średnio, żebym teraz obczaił.
Okej. No ale jeśli rzeczywiście to jest podobny tryb, to może fajnie siąść. Mam przynajmniej taką nadzieję.
No i myślę, że walnie. Że będzie kozak.
No jebnie. Mhm.
No tak, no flexuje się Robuxami i też by się chwalił, jak miał ich od groma, co nie? No, nie wiem, czy wiecie, AB generalnie ustawił sobie na Twitchu, żeby mu w Robuxach płacili.
Jakbym miał, to bym się flexował. <laughs> Co? Powinna być taki wybór.
<laughs> No.
Czym chcesz wypłatę? W Robuxach.
<laughs> Mamy tą lepszą część mapy, chodź tutaj.
Norska.
Chodź, tutaj silnik zrobachniemy. Jeśli gdzieś jest, a jest silnik.
No idzie chyba do nas. No idzie.
O, nie lubię nurskiej. O bogowie, jak jest dobra nurska, to mamy przesranko.
No.
O dobra, mam basic skina na szczęście.
Albo będzie dobra, albo będzie słaba.
A to jest całkiem dobra mapa, bo nurską można sobie pomiędzy piętrami skakać.
Idzie za mną.
Znaczy, dużo obiektów jest, w które może uderzyć przez przypadek.
Kurde no.
Siema, tem.
Nie, ale nie gra źle.
<laughs> Robuxy stabilniejsze niż złotówka. <laughs>
Trochę prawda.
Trochę prawda. Siema, tem, byczku. No, miło mi cię widzieć. W końcu wbiłeś tutaj. Już się zacząłem martwić, że mnie nie odwiedzisz. No.
I już zaczynałoby mi smutno.
Kurde. Złapała mnie.
Dobra, Eybi, nie przejmuj się.
A i tak trochę się ganialiśmy.
Co ty robisz?
O nie, Star Treka ma.
No ma, ale po co przy ten, dobra. Żeś popsuł ten silnik. Dwa razy. To teraz to się schowaj
Teraz to już nie ja, bo to tego.
Tego, kaki
lepiej, byczku.
To był Scotch Hook.
plagi ma.
Akurat.
No.
Goni kogoś?
Nie.
Ja siedzę w szafce.
Teraz nie.
A ma czuwaka czy nie ma?
Dobra, Burek, ja idę i biego zdjąć.
Znaczy na tego, co blokuje geny. Nie wiem, jak to się po angielsku nazywało.
Ja idę i biego zdjąć, ty może dokończ tego.
Jest przy mnie.
Tego. Kampi?
Nie no, tylko się przeszła obok.
Psuję.
Powiedz, jak sobie pójdzie.
Wraca do mnie znowu.
Ja pierdzielę, nie gadaj, że jest kampi.
No kampi trochę z stepem.
Jest generalnie taka umiejka, że możecie zamrażać na haku, ale...
Dobra, poszła sobie.
Ale to muszę jakby wyczaić, co nie?
No jest, jest. A masz ten perk? O, wraca znowu.
Nie, nie mam, bo...
Ja mam ten perk, jak coś.
No.
No kampi.
Ja pierdykam. Dobra.
No, tak trochę ciężko. Stop, z góry ci spróbuję dać, z sufitu.
Dobra, poszła na środek, a nie, już znowu podgląda, kurde.
Dobra, przyjmij, przyjmij.
Tylko czeka, aż ktoś podejdzie. Jaki kamper pierdzielony.
Tam, dobra.
Idzie za tobą.
No jest kamperem, no trudno. No chciałem cię już zdjąć, bo się zdeklarowałem, więc ten, ale generalnie, no powiem wam, że ten będziemy musieli zastosować ten perk wiszonko i chyba tego.
A
Czemu nie skończyłeś w ogóle, Burek, tego gena?
Hmm?
on to potem hakoplagi spierdzielił chyba burek.
Czemu nie Burek, czemu nie skończyłeś tego gena?
Bo chciałem, że zacznie się od razu podnosić, a od razu hak był i chciałem ściągnąć, znaczy zniszczyć hak, zanim by cię powiesił, ale
No, robimy gena na środku.
teleportowała się ode mnie od razu. Idzie na dół? Na dół idzie, nie?
Właśnie, a Darken ma przecież tego perka, dobra, to Darken to będziesz musiał chyba blokować, bo ewidentnie ona tutaj kampi troszkę.
Nie.
No, spróbuję jakoś, ale będzie ciężko, jak tak fest campi.
Nie, teraz pobiega do Burka.
Kurde.
Dobra, ja dokończę tego gena.
Teraz od razu lecz ciebie.
Mamy bildzika oczywiście pod ucieczkę.
Psuję strasznie.
Nie wiem, czy zdążę.
Nie no, ja ściągnę, ale od razu się stepa do nas, więc.
Ale w sensie chodzi, że czy gena zdążę. Ale chyba kampi.
Nie!
Chodź tu, Ebi. Nie, no od razu do mnie poleciała.
A, poszła do Bladego od razu.
Ajajaj, to w sumie...
Ale to zajmuję burkę.
Psuję w chuj dzisiaj coś.
Wyleczę cię od razu, bo i tak masz boroła.
To chodź.
Leci do leczących się.
Mhm.
Kurde, czyli ma Nurse Calling.
Gdzie leżycie?
No, tam gdzie widzisz.
Będzie mnie podnosić.
Idę po... A, wraca. Ej, ej.
Spróbuj...
A, oczarowanie ma.
Ta ma oczarowanie.
No haki, plagi, oczarowanie, Nurse Calling, no.
Dobra. Nurse Calling pewnie.
Może Letala jeszcze mieć, bo w sumie prosto do nas.
Lethal, co to jest? Że...
To jest ten od Nemesisa, nie wiem, jak po polsku się nazywa.
Ale co to daje?
Że widzi nasze aury na początku meczu od razu.
A, to huntreski lubią to grać.
To jest jakiś pościg, to się chyba nazywa po polsku.
<laughs>
Ej, dobra, zajmie ktoś Darkena, bo ja w sumie jestem...
Ja mogę zdjąć, jestem nad.
Ona kampi, face kampi mnie.
Aha, wow.
Stepała się do góry teraz.
Kurde, niedobrze.
Dobra, idę.
Fajnie byłoby Darkana ściągnąć akurat.
Ja ściągnę, ja ściągnę. Może zdążę.
Dobra. No.
Oj, chuja zdążę.
Dobra, aha.
Lecę.
Leci za mną.
Ja już lecę, lecę.
Od razu wraca, kurde, do podhak.
I zdejmij tego.
Nie wiem, straszny kamper.
Nie no, trzeba tym zamrożeniem, po prostu trzeba... Tylko Darken musi być zdjęty, bo Darken ma umiejkę.
No ale tylko... No właśnie, Darken. Kurna, myszka mi przestała działać przez chwilę.
No.
<laughs>
Dobra, Darken, to wiesz co, będziesz mu po prostu zamrażał ludzi, jak na haku kogoś powiesi, bo to jest się mija z celem. Tylko spróbuj teraz uciec. I my...
A to działa na dwójkę? To zamrażanie?
To działa
Tak, tak.
Chyba nie.
tak, na dwójkę, na jedynkę.
No, więc jest kozak, bo wtedy sobie wisisz na haku i ci nie spada ten. Tylko on musi do ciebie podejść troszeczkę, ale generalnie jest spoko.
Dobra, ja uciekam na drugą stronę mapy. Chyba mnie zgubiła. O, hej Burek. Dobra, to możemy zrobić trochę.
Leczycie?
Nie ma sensu.
O, dobra.
Ona leci tutaj od razu.
Już leci.
Ajajaj, no kurde.
No właśnie.
Dobra, chyba trzeba jakiegoś Genixa też na środku zrobić, bo ten, no generalnie no ciężka sytuacja.
Został zrobiony na środku jeden.
A, dobra, to gdzie są kolejne?
No, ja zrobiłem na
Co?
W bibliotece pewnie jest.
środku.
Czy nie ma w bibliotece? W bibliotece nie widzę.
Aj, oczarowanko.
Strasznie dalekosiężne jest to oczarowanko ogólnie.
No.
Tak daleko była?
Ja przez sufit dam.
To daj przez sufit i zobacz, jak to działa. Bo ona będzie facecampić, Darken da przez sufit i ty Burek nie będzie mu spadać i dzięki temu będziemy mogli sobie... I róbcie, i róbcie, rób gena gdzieś róbcie, bo ona będzie kampić.
Ja też robię buna. Będę robił gena tam, gdzie buna teraz stawiam.
No tak.
Jak ktoś by chciał porobić.
Ja robię koło biblioteki, koło posągu jednorożca, jakby ktoś się zastanawiał.
Dobra. Ok. Ja tu przy bunie robię.
Dobra.
Zdejmiecie burka?
Nie no, ma
Stoi na
No teraz ten perk
zamrożenie.
środku.
działa.
O, teraz się skończyło już.
Ale ja mam, zobacz. No i skończyło się, ale i tak, ty wiesz. Przetrzymaliśmy cię długo.
No wiem, wiem. Trochę tego. Teraz się tepa na środek.
A kampi cały czas?
No jest przy mnie, no.
No.
Na środku teraz jest samym,
Jak
No to Eybi będziesz musiał
w tej głównej
można kampić
zaraz zdjąć chyba.
sali.
nurską, no. Dobra, no mogę pójść, bo mam
Dobra, idź, bo
Z
loła.
chyba przy nas przyszła.
naładowaną pełną mocą teleport, żeby się wrócić do mnie.
Chociaż... A nie, wróciła się.
Wow.
Kampi.
Czy już się do mnie wróciła?
Zamrozić, dasz radę go drugi raz zamrozić?
Kampi.
No nie da się niestety.
A, okej.
No nie, no kampi od środka, kurde, że jakbym próbował tam wbiec, to od razu na mnie poleci.
Ach, takie poświęcenie. To jest 1 na 1, słabe.
Dobra, stankuj, spróbuj stankować.
Kurde, no też chciałem się wbić.
Kurwa.
No już się cofa.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. O, 80% za chwilę.
Wróciła.
O. Teraz mnie pewno podniesie, bo
Podnosi?
Tak.
oczarowanie będzie miała.
A, no ta.
Tak, zapomniałem.
Kurwa, tylko ja tu chciałem jeszcze...
Ale chujnie.
Nie, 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 nie rób, nie rób tego.
Kurwa, no sekunda i bym zdążył.
Burek. Ale po co?
Po co?
Żeby tego
No zaraz
No ale teraz jesteś martwy.
ocalali.
zginiesz.
No.
O.
Dobra, źle to zrobiliśmy. Trzeba było ten, jak to się mówi, trzeba było zrobić geny. Generalnie źle do tego podeszliśmy, bo na kampicieli właśnie jest ten perk zarąbisty, że przytrzymujesz. Bo wtedy sobie możesz robić i ona kampi, a ty masz mnóstwo czasu. To jest najlepszy, jeden chyba z najlepszych perków, jakie stworzyli ostatnio.
Zdejmiesz Darkena?
No, znaczy teraz raczej przegraliśmy, bo ona mnie z facecampi i musieliście by dwa geny ukręcić.
No. No nie wiem, jak ręce mam 1/3.
A ona cię facecampuje.
Ta łazi ciągle wokół. Nie ma szans, żeby...
No dobra, mogę...
Nie, to do mnie ja słyszę terror przy mnie. Do mnie leci.
No, znaczy... O, dobra, teraz się stepała dopiero.
Leci do mnie, no.
Tylko tu wróci jak coś zaraz.
Powiedz, jak odpuści.
Nie, leci za mną.
Ta? Lol. To jestem w szoku, szczerze mówiąc.
No. O, fakt. Ajajaj.
To cię tu znowu skolinguje.
Dobra, powiesi mnie.
O, zajebiście.
Idzie na ten sam hak, żeby wybuchły geny.
No. Jakby się tepała, to ja stankuję jak coś.
Depa się.
Chyba ma nurse calling, więc nie wiem, czy to jest sens w ogóle. Dobra, daję ją wstrzymanie przez sufit, ja robię tego gena.
Spoko.
Jest tu koło mnie?
Chyba się tepa do ciebie.
Ta, jest koło mnie.
Tam gdzie jest mój ból, no tam masz tego, tam masz pół gena.
Kurwa.
A że po haku plagi pewnie już mniej.
Spoko.
Kurde, no, ale dom też ogarnia te panie się, więc... No, trochę Lipton.
Dobra, w sumie cię ściągnę, bo teraz jest czas.
Nie no, głównie dlatego wygrywa, bo skampiła.
No i no tak, jest kamperką po prostu.
Nie no, to przyjdzie. Pierdzielam do buna, wyleczę się apteczkę. A nie, nie mam już apteczki, nieważne.
Spoko. Raczej za mną powinna pójść.
Nie no, słyszałem obok mnie praktycznie.
A, ona się tu przez ścianę
Dobra, AB, pomóż mi!
To ja martwy jestem już.
Postaram się. Tylko że... O właśnie. No i chuj, wylądował. Wzięła mnie? Wzięła.
Może cię nie widziała.
Nie, nie widziało cię chyba.
Nie? Aj, to chuj, to przeskoczyłem. Ale dobra, powinienem zdążyć. Witaj. Nie ma sensu się leczyć chyba, wiesz?
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Chowamy się.
Chodź gena robić.
Jak coś, to pode mną jest toolbox.
Barbę chyba ma.
Jakby jesteś chyba martwy, co nie?
Ja jestem martwy, schowaj się.
Tak, chowam się.
Ajaj. Musi mieć barbę.
Myślisz, że barbę ma?
No, po prostu na mnie się tepnęła. No, a teraz to już dla ciebie nie ma znaczenia. No leć, no, nic ci nie zostało.
Czekam. Nie, nie, czekam jak zamknie klapę, wiesz, bo adrenalina mi wleci.
No ale to też... No nie wiem, czy lądujesz go.
Mam pod otwieranie bram, wiesz, więc akurat.
A, no tak, bo ty masz uciekać bramą. No ale ona szybko się przetepa do bramy.
A, w sumie racja.
Znaczy 50-50 będzie, zależy do której się tepnie.
No myślę, że i tak zdąży.
Zamknij tą bramę?
Nie wiem, ja ostatnio na tej mapie od Wiedźmy szukałem klapy z 15 minut. Bo killer mi dał uciec.
Kruka dostałeś.
No.
Nareszcie.
Trochę za daleko byłeś.
Wiem. Trudno. Patrz, jak szybko bramę otwieram, co nie?
No, widzę, widzę.
Ale to jest takie 50-50.
No, chyba zrobisz to.
No, chyba zrobię.
No, nice.
Nie no, łatwo.
Nie, no łatwo.
No i nice.
Dobra, profesjonalnie. <laughs>
No i dobra. To weź sobie kogoś.
A nie, ona miała Floods of Rage.
Co to jest Floods of Rage? Zaraz to zobaczysz.
Że jak ściągniemy z haka, to widzi nasze aury przez parę sekund.
No to jak barba, <laughs> tylko że...
A. GG, kampiła przez całą rundę.
No dobra, to ja lecę.
No, a ekscytacja, nie byłeś ofiarę, podnoszę ocalałych. Zajęcie ocalałych wszyscy, czyli oczarowanie.
To trzymaj to się, elko, elko.
Dobra, trzymaj się. Dobra, kto tam jeszcze był? Kot Klakier chyba był chętny, więc jak chcesz, możesz wbić. Oślep zabójcę teraz. No dobra, kiedyś zrobię te zadanie. No.
Ale dobra, no ogólnie mogło być gorzej, ale w sumie nie wyszło tak źle, więc dałem radę. <laughs> Żeby, wiesz, się wyleczyć w razie czego. Ten ostatni, ten rzut zrobić, bieg.
Ja was tutaj wykieruję na spokojnie, nie bójcie się.
I, no masz, Jarek.
Przecież wszyscy wiemy, że to smurf konto.
No przecież.
Dokładnie. Co nie, Darken tu ogarnia. Ej, w ogóle tak ten wziął, w ogóle XD mordulec wziął torcika, więc ja nie wiem, co on chce zrobić, ale chyba nas zniszczyć.
Może będzie miły i się będzie chciał farmić.
No to by było miło w sumie, jakbyśmy sobie pofarmili troszkę. No bym sobie elegancko uciekł, otworzył bramę, wiadomo, te sprawy. Aterus, elo elo. Ogólnie myślę, że teraz laścika robię i potem lecę, bo muszę jeszcze parę rzeczy dzisiaj poogarniać, więc...
Mhm.
Dobra. Zaczynamy naszą przygodę. Od razu mówcie, gdzie jest. I kto jest? Demolamus?
Nie wiemy.
Wszyscy w trzech robimy geny.
O nie. Ej, właśnie, Klakier, a jaką podpowiedź miałeś podczas loadingu?
Kurwa, zauważył mnie i
Demogorgon.
A, Blood Favor ma, trzeba Hexa zniszczyć.
No miałem tam podpowiedź, że Demogorgon coś tam.
Dobra, nieważne.
Kurwa jest.
A, no.
Myślałem, że może będzie chciał farmić i mu pomachałem, a mnie skopał dupsko.
No. Ja spróbuję znaleźć Hexa, bo trochę go nie lubię.
Ale na mnie skoczył, kurczę, no nie zrobiłem, totalnie nie widziałem. Ajajaj, no niedobrze. Demolamus. Ej, na co ma heksa? Jeszcze raz.
Goni mnie.
Że jeżeli hitnie kogoś, to wokół niego blokują się palety.
No, to tak właśnie było.
Sprawdzę, czy tutaj w tym spocie obok nie ma totemu. Pusty. To zbunuję, żebyś mógł się uleczyć.
Dobra.
Aż.
Wydaje mi się, że chyba nie chce iść na kompromis i chyba chce nas zniszczyć jednak. Tak mi się lekko wydaje.
Też mi się tak wydaje.
Jestem tu jakby w magazynie, możesz mnie wyleczyć. W archiwum. Tutaj minęłeś mnie. O, wylecz mnie.
To niech klakier cię wyleczy,
Dobra, klakier.
No, spokojnie.
ja sprawdzę jeszcze jeden spot totemu.
Dobra.
Szybkie leczonko.
A, pusty.
Mi się zdaje, że gdzieś na dworze będzie.
Chodź gdzieś tu znowu. Kurde, no jak na bank na niego trafię.
Jest przy mnie u góry.
A jest na górze, jest na górze, na górze jest.
Tak, tak.
To idę do tego burka.
Ja mogę lecieć.
Bladii już nie ściąga.
Tak, już ściągam.
Okej.
To chodź tutaj.
To idę do biblioteki.
Ale
Chodź, chodź, chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Chodź tutaj, nie, tutaj, bo cię wyleczę, chodź szybko.
Ale on tam jest.
No ale tu jest totem, chodź.
O. To dawaj jeszcze.
On w ogóle kogoś goni?
Nie, chodź, ale gdzieś blisko nas chodzi.
ja go słyszę tam, nie.
Uważaj, Burek, bo biegniesz trochę na pełnej, pobiegłeś. A on, wiesz, on gdzieś tutaj się czai.
Bo ja słyszę, jakby metr obok był. A, dobra, widzę, gdzie jest.
Gdzie jest? Info.
W rogu mapy na dole.
Ale na parterze, czy gdzie? W sensie w holu głównym?
Nie, nie, nie. W rogu mapy. Po przeciwnym rogu buna jakby. Ale gdzieś poszedł już.
Mhm.
Jest w mainie. Poszedł tam, gdzie do gena gdzieś poszedł, który został zrobiony.
To ja kręcę elektrownię jakieś.
A na dole jest, tak?
My robimy na środku tego podwójnego.
O kurde, jest u mnie, jest u mnie.
No właśnie, do ciebie pobiegł kocie klakierze.
Tak. Tylko myślałem, że jest na dole, a on był na piętrze był.
Dobra, chodź, chodź, chodź tutaj, chodź, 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 na górę pójdziemy od razu. Tu jest kolejny.
No ja chciałem tam zobaczyć, bo tam powinien być bunt w takim domku.
Dobra, kot
To czemu ta paleta? Aha.
klakier 30 godzin.
Heks jest.
Właśnie, klakier 30 godzin go tam wykruje, więc spokojnie.
No na spokojnie, znaczy to jest ten, nie? To jest smurf tylko, to nie jest takie.
<laughs> No wiemy, wiemy, klakier.
Oj, znowu za mną biegnie. Uparł się.
Połowę gena mam.
Dobra, leżę. A to on potrafi jakby, bo ja nie mogłem palety użyć przy nim, to znaczy, że on tam jakoś coś na niego nałożył na tą paletę, tak?
Dobra. Tak, on ma heksa na zablokowanie. Idzie na maina.
Tak, ma taki totem, który się świeci i trzeba go zniszczyć, żeby tego efektu nie było.
Nie, nie, ja wiedziałem, ja was sprawdzałem po prostu.
Myślałem, że do tego przyjdzie.
Wiesz co, Mechanonowy, na twoim miejscu bym nie biegał tak jak popierdzie. On tu przyjdzie na pewno, bo nas widział.
Znaczy, myślałem, że on pójdzie pod ten hak, co tu jest na środku. Więc chciałem go zniszczyć, ale nie przyszedł w końcu raz.
Ja skończę gena i mogę ściągnąć jak coś.
No nie, już jestem nad lakierem.
Luzik, przyjemnie mi się wisi tutaj w sumie.
Dobra, złaź, nie ma opierdalania się.
Czy od razu też szybko wyleczę, nie słychać.
Standard.
Czuwaka ma jak coś.
Mhm.
Tu gdzieś był gen.
Ja kręcę tego waszego u góry.
Mhm.
No właśnie, chyba coś o tym przegadałem teraz, tak znaczy myślałem w sumie. A nie, tu jest przy schodach jest od razu, to robię go w sumie.
Ej, zgubiłem go, lol.
Dobrze.
O, dobra, goni mnie.
Wyleczysz mnie?
O. Mhm.
Mój gen ma 90%.
Gdzie jest? Który to?
Ten wasz, co kręciliście szybciej.
A, dobra. To Burek mnie wyleczy, zaraz tam pobiegniemy.
Na górze.
Dobra, jak nie ma słuchawek... O, zgubił mnie. Tworzę portal.
Przynajmniej zadanie w końcu zrobiłem, bo cały czas biegam z tą rąbaną latarką, a w sumie w ogóle jej nie używam, bo rzadko jest okazja, żeby ten oślepić.
Stepał się gdzieś.
Dobra, Burek, idź do tego środkowego, a tam pomału sobie przejdę, bo nie chcę adrenaliny spalić na razie.
Mhm.
Ale jest lepiej zbalansowana mapa niż ostatnio, niż wtedy chyba, tak mi się wydaje. Mimo wszystko, w sensie po tym reworku.
Tak, wiem.
Ja mam gena w ponad połowie zrobiony.
Uwaga, idzie, idzie, idzie.
Okej.
Widział cię.
Pobiegł za mną.
Ja spróbuję tego w głównym holu ukończyć.
Kurwa! Ach, jak debil, zamiast przeskoczyć na szybko, to wolno przeszedłem przez tego i mnie walł.
Stepał się gdzieś, więc uwaga.
I uwaga z tyłu.
Dobra, ja też kończę gena już, ja też już kończę gena.
Nice. Okej, okej.
Pamiętajcie, dajcie mi otworzyć bramę ogólnie, tak tylko mówię.
Dobra, skończony.
Mhm.
Dobra, idę do maina, mainowej. Jak otwieracie bramę, tą tylną zostawcie na 9-9. Dobra, otwieram mainową.
Nice.
Dobra, uratujemy cię raczej.
Idź, ja już się skończę leczyć.
Dobra. Tu jest, a totem biegnie.
Dobra, zdejmiemy cię na chillku, Burek.
Jakby ta następna brama jest w tamtym kierunku, na lewo twoje.
Dobra, ja otworzę mainową, dobra, żeby już mi zaliczyło otwarcie.
A ty tu też
No okej.
Zdejmiecie tego, Burka?
Tak, ja biegnę, ja biegnę. O nie, jest.
Nie lećmy. O, dobra, to ja będę leciał dołem. Naokoło spróbuję go ściągnąć. Nie wiem.
Pobiegł do ciebie, pobiegł do ciebie.
A, dobra, to leć do góry.
Tak, dobra, biegnę górą, dobra.
Odpuścił mi. Poszedł sobie gdzieś. A tworzę portal. Będzie się tepał, uwaga.
O chuj, przed tutaj się tepa.
Gdzie ten burek wisi, ty?
Masz go zaznaczonego na mapie.
Kurna, ściągniesz go?
Musiałeś iść dalej po korytarzu. Dalej, dalej, dalej.
Widzę cię, widzę cię, widzę cię.
O.
Ściągniesz go, bo ja go nie ściągnę już.
Tak, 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 mam go, mam go, mam go.
Okej.
Nie ściągnę.
Osłaniaj mnie.
Nie no, zdrowy jesteś, spokojnie.
A, no dobra, w sumie racja. Na chillerze. Dobra, zawijam się. To już uciekniecie sobie raczej chyba. Miejmy nadzieję, że dacie radę. Główna brama jest tak coś otwarta.
Kurwa, tylko czemu on jest na tej głównej do chuja?
<laughs> A, zawinąłem się, żeby już mi zaliczyło, ale jak to się mówi. Siema, Madlenka.
Spuszczaj wszystkie palety, wszystko co chcesz po kolei. Tak, żeby uciec.
Dobra, za mną pobiega ktoś burek, więc...
Jak co coś jest główna, żeby się zabrała?
O, niedobrze. Ajajaj.
Nie zdążyłem. Kurde.
Gdzieś ty padł. Się nie widzę.
Kotkrakier, uważaj, on tam przy bramie padł.
Przy bramie jest.
O, tam właśnie, schowaj się.
Dobra. No cóż, no.
No jak, w sensie podnosi go, więc teraz możesz już... Możesz teraz już zaraz uciec, co nie? Jeśli on się wyliguje.
A on mi da uciec.
O, on daje uciec, więc luz.
A, da mi uciec.
O, miło w sumie.
No.
To lepiej mi dał uciec. Cześć.
Tak. Nie no, se ciebie uderzy i też cię pod bramę podniesie i...
Nie? No oby.
Nie, no daję uciec, miło. Musisz klikać, żeby się wyliglować w odpowiednich momentach.
No wiem.
Dobra, ładnie ten, ładny meczyk. Kolejne ucieknięcie zaliczone i zrobiłem w końcu wyzwanie, które już tak długo było. Użyłem tej, mam tą latarkę, w sumie w ogóle jej nie użyłem, więc ja chyba przestanę tą latarkę nosić, bo na tej mapie mam wrażenie, że rzadko się przydaje ta latarka, nie wiem jak czujecie.
Za dużo ścian.
No więc chyba sobie pójdziemy już tędy, no spokojnie.
Są tylko dwie strony, w którą będzie się tego. Jest opcja w ogóle, żeby killera